Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w odcinku, w którym postaramy się zmienić pracodawcę i pożegnać się z Ekstraklasą. Będziemy walczyć o zgodę na transfer. Górnika doprowadziliśmy do 5. miejsca w tabeli, całkiem przyzwoicie, ale chciałoby się być wyżej. Jest Sosnowiec w strefie spadkowej, marzenia się spełniają. Jeśli chodzi o klasyfikację strzelców, to najlepszym był Mystakidis, 11 bramek w 20 spotkaniach. Najwięcej asyst Paixão i Jimenez po 8, ale też wysoko Mystakidis. Jonsson najwięcej czystych kąt 8 w 14 spotkaniach. My niestety nie mieliśmy ich najwięcej, ale zawsze mogło być gorzej. Więc prosimy o zgodę na transfer. Mam nadzieję, że szybko zarząd się zgodzi, no bo jednak chciałbym już dostać ofertę od może przyszłego pracodawcy, kto wie. Bo może też być takie okienko, że się nie pojawi żadna oferta. Pamiętam, że już w jednej karierze tak miałem, akurat nie mojej karierze, tylko innej. No ale zdarzył mi się taki przypadek, że takie coś się niestety stało i chciałbym tego uniknąć. Zostaniemy wystawieni na sprzedaż, jak pojawi się dogodna oferta, no to powiadomią nas o tym. Bardzo dobra postawa Górnika Zabrze, cieszy mnie to, no bo nie lubię walczyć o tą zgodę na transfer, lepiej jak klub od razu się zgadza, overall 75, to może nam pomóc w przyszłym transferze. Oczywiście nie liczę na transfer do żadnej topowej ligi, no bo wiem jak to jest, jak gra się w Ekstraklasie. Pojawiają się raczej oferty z klubów z takich średnich lig w Europie albo z zaplecza tych najlepszych. No a jednak wolałbym grać w najwyższej klasie rozgrywkowej, no bo to jest dla mnie chyba najbardziej interesujące. No bo z takiej ligi potem nie trudno o transfer do topowej. No a tam już można góry przenosić, jeśli ma się dobry overall. No rzuty karne nam wzrosły, może kiedyś będzie jakaś seria jedenastek, to by na pewno było coś interesującego, ale zobaczymy, czy kiedyś do tego dojdzie. Na razie nie pojawiła się żadna oferta, już trochę czasu minęło i liczę, że to się niedługo zmieni. Mystakidis przechodzi do Fulham, ależ transfer. San Jose Earthquakes, nie no, do USA to ja nie chcę iść, to jeszcze nie ten wiek. Mystakidis odchodzi z Górnika, no wielkie osłabienie dla Zabrzan. I kolejna oferta, zobaczmy, ale jeszcze wcześniej przesymulujmy trening, bo dlaczego by nie? Może dzięki lepszemu overallowi <laughs> będzie lepsza oferta, chociaż już się pojawiła, więc nic jej nie zmieni. Mam nadzieję, że nie z Ameryki, tylko z jakiejś ligi z Europy Zachodniej. Club Brugge. No, liga belgijska. Zobaczmy, która jest to drużyna w tabeli. Nie liga austriacka, tylko oczywiście belgijska Pro League. Lider tabeli, wow! Club Brugge naprawdę w tym sezonie spisuje się rewelacyjnie. I zmiana klubu, no wydaje się być naprawdę ciekawa. Moglibyśmy zdobyć mistrzostwo Belgii, chociaż tam jest też zagmatwany system i chyba nawet występuje jeszcze podział punktów, więc no na pewno nie byłoby to łatwe. Na pewno tam jest grupa mistrzowska i jakieś tam spadkowe.
Czy tam przejdę, przekonacie się już w następnym odcinku. Nie będę was tutaj nabierał, nagrywam ten odcinek z wyprzedzeniem, no bo niestety teraz muszę dość dużo rzeczy robić na studia i nie mam czasu na takie bardzo regularne nagrywanie i muszę sobie niektóre materiały przygotowywać z wyprzedzeniem, więc nieważne co napiszecie, muszę sam podjąć decyzję, a jaka ona będzie, przekonacie się już w najbliższym materiale. No a w tym to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za ten odcinek, dość krótki, ale mam nadzieję, że zwiastujący coś ciekawego. Trzymajcie się.